Nowy Renault CAPTUR jest dostępny w wersji E-TECH PLUG-IN Hybrid. Zależnie od wybranego trybu jazdy, Pure, MySense lub Sport oraz od sposobu prowadzenia, akumulator napędowy będzie się rozładowywał szybciej lub wolniej, a więc wymagał doładowywania. Ten 400-woltowy akumulator napędowy jest umieszczony w podłodze pojazdu pod siedziskiem tylnej kanapy. Dzięki temu nie wpływa negatywnie na pojemność bagażnika i pozwala zachować modułowość dzielonej tylnej kanapy. Podczas zwalniania koła napędzają silniki elektryczne. Uruchomione silniki wytwarzają energię elektryczną, która jest magazynowana w akumulatorze napędowym. Ta energia będzie dostępna w kolejnych fazach przyspieszania. Wtedy silnik spalinowy może pełnić rolę prądnicy pomagającej utrzymać wysoki poziom naładowania akumulatora, nawet kiedy pojazd stoi. Po naładowaniu akumulatora napędowego do odpowiedniego poziomu silnik spalinowy się wyłączy. Pamiętaj, że do czasu odpowiedniego naładowania akumulatora napędowego silnik spalinowy może sam napędzać pojazd. Zaleta układu E-TECH PLUG-IN Hybrid polega na tym, iż w codziennym użytkowaniu umożliwia jazdę wyłącznie na prądzie. W efekcie najlepiej wykorzystujesz możliwości trybu Pure, który faworyzuje jazdę wyłącznie na prądzie i znacząco obniża zużycie paliwa. W razie potrzeby można pójść jeszcze dalej i użyć trybu MySense lub Sport. Akumulator napędowy może być ładowany za pomocą dwóch rodzajów przewodów. Przewód ładowania typu A, przewód ładowania typu B. Zależnie od pojazdu przewód typu A umożliwia ładowanie regularne przez gniazdo dedykowane pojazdowi, okazjonalne przez standardowe domowe gniazdko, np. gdy mieszkańcy nie potrzebują prądu w nocy albo ich akurat nie ma. W każdym przypadku gniazda muszą być zamocowane zgodnie z wytycznymi w instrukcji obsługi dołączonej do przewodu ładowania typu A. Przewód ładowania typu B jest przeznaczony do specjalnych modułów mocowanych na ścianie lub publicznych terminali, które umożliwiają normalnie ładowanie akumulatorów napędowych. Ten przewód można uzyskać u przedstawiciela Renault. Wyjmij torbę z przewodem ładowania z bagażnika pojazdu. Odblokuj pojazd i otwórz klapkę umieszczoną na prawym tylnym błotniku nowego Renault CAPTUR E-TECH PLUG-IN Hybrid. Ta lampka kontrolna świeci na biało. Unieruchom pojazd, wyłącz zapłon i podłącz przewód do źródła zasilania. Następnie złap przewód za uchwyt i podłącz do pojazdu. Lampka kontrolna zacznie migać na żółto. Dźwięk zatrzaśnięcia będzie oznaczał, że przewód zamocował się do pojazdu. Po rozpoczęciu ładowania ta lampka kontrolna miga na niebiesko. Równocześnie na tablicy wskaźników zostaną wyświetlone następujące informacje. Poziom naładowania akumulatora sygnalizowany lampką, procent naładowania akumulatora, szacowany pozostały czas ładowania. Od około 95% czas ładowania przestaje być wyświetlany. Ta lampka informuje, że pojazd jest podłączony do źródła zasilania.
Po kilku sekundach wyświetlacz na tablicy wskaźników gaśnie. Włączy się ponownie po otwarciu którychkolwiek drzwi. Po zakończeniu ładowania lampka kontrolna w klapce zaczyna świecić na zielono. Jeżeli nadal świeci na czerwono, należy się skontaktować z przedstawicielem Renault. Teraz można odłączyć przewód od pojazdu. Odblokuj pojazd i naciśnij ten przełącznik. Kliknięcie będzie oznaczało, że przewód się odblokował. Złap przewód za uchwyt i odłącz od pojazdu. Masz na to 30 sekund. Potem wtyczka znów się automatycznie zablokuje. Zamknij klapkę ładowania i naciskaj ją do momentu, aż się zablokuje. Teraz odłącz przewód od źródła, a całość schowaj z powrotem w bagażniku. Ładowanie może się odbywać nawet w deszczu. Dla jeszcze większej wygody użytkownika istnieje możliwość zaplanowania ładowania nowego Renault CAPTUR E-TECH PLUG-IN Hybrid. Unieruchom pojazd i włącz zapłon. W systemie EasyLink wybierz menu Ustawienia. Kliknij kartę Pojazd i wybierz menu Programowanie, gdzie można skonfigurować różne tryby planowania ładowania samochodu. Po zapisaniu harmonogramu na tablicy wskaźników zapala się taka lampka kontrolna. Ta strefa odpowiada natychmiastowemu ładowaniu. Z chwilą podłączenia pojazdu do źródła zasilania rozpoczyna się ładowanie. Wyświetlanie tej strefy stanowi informację, że została uaktywniona funkcja natychmiastowe ładowanie. Po naciśnięciu opcji programowany czas ładowania można zaplanować godzinę rozpoczęcia ładowania. Naciśnięcie przycisku Modyfikuj spowoduje otwarcie okna ustawień, gdzie można określić czas rozpoczęcia ładowania. Ustaw godzinę rozpoczęcia ładowania i potwierdź. Ostatnia opcja, harmonogram, umożliwia zapisanie kilku harmonogramów ładowania w tygodniu. Aby przejść do ustawień, naciśnij przycisk Modyfikuj. Można ustawić godziny rozpoczęcia i zakończenia ładowania oraz dni, kiedy owe godziny mają być egzekwowane. Należy pamiętać, że jeśli godziny rozpoczęcia i zakończenia są takie same, ładowanie będzie trwało 24 godziny. W razie niewybrania dnia tygodnia nie będzie można zweryfikować harmonogramu ładowania. Zapisane harmonogramy można wyłączać, naciskając przycisk Wył. Bez względu na wybraną opcję, ładowanie rozpocznie się po spełnieniu następujących warunków: zapłon wyłączony, pojazd podłączony do obsługiwanego źródła zasilania i załączony hamulec parkingowy. Zalecenia związane z eksploatacją. Ważne, podłączając przewód ładowania nie wolno stosować przedłużaczy, rozdzielaczy ani przejściówek. W przeciwnym razie istnieje ryzyko pożaru. Należy ostrożnie obchodzić się z przewodem ładowania. Chroń go przed uderzeniami. Nie ciągnij za przewód ani nie zanurzaj go w wodzie. W skrajnych temperaturach na zewnątrz ładowanie może się rozpocząć dopiero po kilku minutach. Jest to czas potrzebny akumulatorowi napędowemu na odpowiednie schłodzenie lub nagrzanie. Ten symbol błyskawicy jest umieszczany na wszystkich podzespołach elektrycznych pojazdu. Wszelkie prace przy 400-woltowym układzie elektrycznym mogą wykonywać tylko specjaliści Renault. Powyżej omówiliśmy najważniejsze informacje umożliwiające optymalne zarządzanie ładowaniem akumulatora napędowego w Twoim nowym Renault CAPTUR E-TECH PLUG-IN Hybrid.